Hej, cześć, z tej strony Xen, witam was w kolejnym odcinku z gry Friday Night Funkin', a w sumie Friday Night Crunchin'. Dzisiaj mamy moda dość w sumie powiązanego z memami i jak dla mnie przynajmniej, stroną komiksy.pl. Będziemy dzisiaj grać na gościa jedzącego płatki. O właśnie, <laughs> Cereal Guy. O, mamy trzy piosenki: Crunch, Milky Way i Choke a Lot. He will never be funkin'. <laughs> Okej, no zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Mam nadzieję, że będzie w miarę fajne i dużo memów. Także lecimy. <clears throat> Okej, ustawiał coś, jedzenie tych płatków i dostał w ryja mikrofonem od boyfrienda. <laughs> Okej. A i to wszystko. <laughs> Okej. No, ale ja przynajmniej to kojarzę z komiksów.pl, jak byłem mniejszy. <laughs> Pamiętam, jak wchodziłem, zawsze czytałem te komiksy, kurde. <laughs> Jestem ciekaw, czy w ogóle istnieje ta strona. Chyba jeszcze istnieje te komiksy.pl. Ale kurde, Jezus Maria, jak ja dawno tam nie byłem. O kurde. Ale dobrej jakości żarcie płatkami było. <laughs> O kurde. Ale jak na razie za spokojna ta piosenka coś. Coś tu się musi kryć. Ale naprawdę dobry głos ma ten gościu. Cereal Guy, kurde. Tylko zawsze... O nie. Jak tutaj będzie to? Bo on zawsze... Ale beat zarąbisty. Bo on zawsze pod koniec tych komiksów on zawsze pluł płatkami, nie? Z tego co pamiętam. Co będzie pluł na mordę? <laughs> O nie. Ale zarąbisty beat. Mogło być trochę trudniejsze, znaczy w sumie mocno trudniejsze, ale szacun za muzykę, naprawdę. Jest dobrze zrobiona. Jak na takiego moda. To w ogóle jest tam... Czy tam w obrazku tam na ścianie to jest ten? Trollface? Z kobietą Trollface? Chociaż nie wygląda to na Trollface'a. Szczególnie ta po prawej postać z dupą zamiast brody. <laughs> O co tu chodzi? Kurde, naprawdę jest dobrze zrobiona ta muzyka. Ale czemu nie jest szybsza, no? A szkoda. Tak trochę traci potencjał to. Tylko na mnie nie pluj. Nie płatkami gnoju. Nie chcę mieć mordy pełnej mleka. <laughs> Ale na razie się jakoś nie zbiera, więc... <laughs> No ale cóż, trzy piosenki mamy, więc no. Nigdy nic nie wiadomo.
W ogóle nigdy się, kurde, nie gada, nie śpiewa z pełnymi ustami, tak jak on. <laughs> Gdzie można nieźle zachłysnąć. Dobra, no co będzie dalej? <laughs> Mikrofon jeszcze jest napisane na mikrofonie, okej. Beep. Motherfucker, let's jump. Okej, czyli boyfriend się tutaj na niego dość wkurzył. <laughs> Okej. Czemu on go wzywa w ogóle? No dobra, lecimy. Kurde, za spokojne są te piosenki jak dla mnie. Co jest? Znowu jakaś, kurde, spokojniutka piosenka będzie? Chillowa? Tak się zapowiada. <laughs> No, coś chyba będzie taka. No liczę, że trzecia będzie fajna. Bo te to są na razie takie rozgrzewkowe, jak mam na wrażenie. Oj, oj, oj. O, możecie mi napisać w komentarzach, jakie są wasze ulubione płatki. <laughs> O kurde, zarąbiste. Tylko znowu za spokojne. Ale bicik super. Ktoś się naprawdę postarał. Ktoś sobie... Kurde, no nie no, zarąbiste to jest. Ktoś sobie postawił za cel, żeby zrobić bardzo dobrą piosenkę. I później chyba do niej po prostu ustawił trudność, a nie na odwrót. Ale i tak szacun. W sumie nawet tak dobrze robić. Bo postawiasz trudność, jaką chcesz i później, o Jezu, to jest pewnie dużo cięższe. No dalej, odpal się, kurde. Nie wiem, cały czas się boję, że on na mnie napluje, nie wiem. Mówię, czy to yeah! Ale nie, chyba nie wygląda na takiego. <laughs> Chociaż... Kto to wie? Dobra, dalej, kurde, ja chcę trzecią piosenkę, dawaj mi to. <laughs> W ogóle, chyba to jest druga piosenka, w której mamy full combo? No ale to nie jest żadne osiągnięcie przy takiej piosence full combo mieć, no. Nie jest zbyt dobre. No to już z automatu powinno być FC. Co to jest? Fishy? Aha, boyfriend plus mikrofon równa się przestraszony głupek. O, i pluje znowu, kurde. <laughs> I co mu się stało? Jakoś troszkę tak jakby mu odwaliło. No dobra. W końcu.
Jezu, ale on mordę robi. To nas wyśmiewa? Tak, on nas wyśmiewa, kurde. Mimo że wygrywamy wszystko. Nieładnie. Ale jest dużo trudniej, więc zarobiście. <laughs> Nie, ta morda jest przepiękna. Co to ma być? Dobra, kurde, pokonujemy cię, bez problemu. Choć teraz już wygląda tak. O! Opluł nas! <laughs> Wiedziałem, kurde, że nas opluje. Ty śmieciu, głupi. No nie, no. Opluł nas, kurde. To się tak perfidnie, przerwa piosenki. Fu. <laughs> O, już się zaczyna dławić. O Jezu, i to poważnie. Co jest? Ty, tam nie zdechnij przypadkiem. Przez to, że... O dobra, chyba mam klikać to jednak. Tak, on zaczyna się <laughs> dławić, kurde. No jak już tak lata z pełną mordą, to się nie dziwię. Nie wiem, boję się, że to mleko to jest instakill. <laughs> Jezu, ale to jest obrzydliwe takie. <laughs> Jakby, kurde, próbował odchrząknąć, a nie się dusił. Te kaszle, kurde. Nie, fajne to jest, fajne, naprawdę. Trzecia piosenka jest zarobista. O! No i padł. No i się, kurde, zachłysnął. No cóż, wygraliśmy. <laughs> Easy. Ciąg dalszy nastąpi. O nie! To jest trollface, to jest na pewno trollface. O tak. Czyli wejdzie ze śmiesznej piosenki horror? Co? Mamy czekać. No dobra, ja z chęcią poczekam na kolejny mod horrorowy, jak będzie zarąbisty. Kurde, nie wiem, co on powiedział. Coś mu przynosi mu szczęście chyba, czy coś takiego. Okej. No dobra, zobaczmy sobie, czy jeszcze jest jakaś tutaj. <laughs> Bardzo mi się podoba ta muzyka tutaj, <laughs> taka spokojna. Na free play zobaczmy, czy coś jest. O, jest! Tak, mamy czwartą piosenkę. Dobra, lecimy. Legacy. Dziedzictwo, okej. Jestem ciekaw, jakie dziedzictwo.
3, 2, 1.
O kurde, co jest? To jest dziedzictwo? iFunnycom. <laughs> Okej. Zeszliśmy do piekła. O Jezu, o dobra, to jest szybkie. Dobra, trzeba się skupić. Przy tej chyba coś będzie już ciężej. Co jest? Kurde, czemu jest taki...
Taki nagle klimat się włączył. Na początku było śmiesznie i tak dalej, a nagle tutaj jesteśmy kurde w piekle. Wstąpiliśmy do piekła. Po kurde kolejną dawkę memów. <laughs> Nic nas nie powstrzyma. Ten uśmieszek mnie troszkę niepokoi na środku. Nic nie robi, tylko tak się rusza. I nie wiem, co sobie myśleć o nim. Dobra, ale tutaj kurde trzeba to przejść. Mam nadzieję, że tu nie będzie żadnego instakilla. Nie mam psychy na instakilla już. <laughs> Jezus Maria. Ale to w ogóle nie jest trollface, to na pewno nie jest trollface. Co to może być, kurde? Nie wiem, naprawdę nie wiem. Możecie napisać w komentarzach, jeśli wiecie. Próbuję sobie... Nie jestem w stanie określić. Po prostu pewnie jakaś zwykła morda to jest. Ale długa piosenka, widzę, się zapowiada. Kurde, trzęsie się wszystko. Ale nie jest jeszcze tragicznie. Co? Co jest tej? Kolejny iPhony.com przychodzi. <laughs> Nie ma. Nic nas nie powstrzyma. No chyba, że ta buźka nagle się odpali. To nie wiem, co można się spodziewać po niej. <laughs> Dobra. Pięknie. Spróbujmy zrobić to na full combo. Choć kurde, ponad 4-minutowa piosenka, nie wiem, czy mi się uda. Naprawdę. Będzie ciężko. Ale spróbujmy. Try hard. Bo na razie to nie jest jakieś wielce trudne. Kurde, kolejne. Czemu się cały czas pojawiają kolejne <laughs> linki jakby? Co to się ma pojawić całe? Wszyscy co? O! Zniknęło. Co jest? Dawaj. O kurde! No, tak coś myślałem, że ta buźka to nie jest tak sobie po prostu. <laughs> Ja pierniczę, ale to jest fajne. Jak się uśmiecha. Niewinnie. Ale kurde, już zacznie śpiewać, to nie jest taka niewinna. Dobra, robi się coraz trudniej. No nie, co? Jeden mis gdzieś. Gdzie ja zrobiłem tego misa? Nie, no kurde. Nie, to jest już chamstwo. Chamstwo najczystszej postaci. Tak mi dobrze szło. <laughs> Straciłem całą motywację, kurde. Ale dobra, i tak zróbmy to jak najlepiej.
Dawaj, dawaj. Kurde, nie wiem, czy to już jest koniec piosenki, czy nie. Bo jest wszystko na czarno, ale chyba nie. No, jeszcze trochę jest, kurde. O! No nie, no miss. Nie kliknęło mi się, kurde. Dobra, kurde. Koniec z misami. Nie można więcej robić. Dwa to już jest za dużo i tak. Dwa o dwa za dużo. W ogóle teraz zacząłem tą na dole ikonę. Jezus Maria, to dziwnie wygląda. Jakby go kurde wykręciło na wszystkie strony. Brakuje tego, żeby coś tutaj jeszcze było. Jakaś dodatkowa mechanika, na przykład jak się pojawia ta mordka żółta. Że na przykład zabiera dużo HP czy coś. To by się przydało naprawdę. Bo tak, no dobra, pojawiła się, ale co w związku z tym? Nawet piosenka nie jest trudniejsza jakoś wielce. A to powinno mieć takie boom, że powstała, kurde, jakaś wielka tutaj buźka i chce nas rozwalić. Jest 10 razy trudniej, bo gramy w dwóch na jednego w sumie. A jak nie ma tego, no to tak troszkę marnowanie potencjału, no. No i easy. O tak. Udało się. Pokonać piekło. <laughs> I powrót do tej takiej spokojnej piosenki, to jest <laughs> coś pięknego. No dobrze, tak by się tutaj prezentował modzik Friday Night Crunching. Jeśli wam się odcinek podobał, zostawcie lajka, subskrypcję. Ja się z wami żegnam, do zobaczenia i pa pa.